Abram zawarł z Panem Bogiem takie przymierze, że nie tylko jego imię się zmieniło, ale zmieniło się całe jego życie, całe postrzeganie świata. Ale Pan Bóg, zawierając przymierze z Abrahamem, powiedział mu, przekażesz to całe przymierze, całe bogactwo tego przymierza, całą moc tego przymierza przekażesz również następnym pokoleniom. I tu zaczyna się problem, ponieważ wiemy z życia, że następcy, czyli synowie, współpracownicy, ci, którzy podejmują wielkie dzieło swoich przodków, ojców, naukowców, czasami założycieli zgromadzeń, w rodzinach tak też jest, że następne pokolenie jest bardzo słabe. Następne pokolenie nie umie sobie poradzić z ogromem dziedzictwa, które pozostało. I całość tego przymierza, które Abraham miał przekazać, zostało oparte na wierze. A więc istotą przekazywania jakiejkolwiek tradycji, jakiegokolwiek dobra, również dla tego słabego drugiego pokolenia jest to, żeby budzić w nich wiarę. Nie żeby oni, widząc wielkość tego dzieła, po prostu myśleli o tym, że są beneficjentami, takimi, którzy nie muszą pomnażać tego dzieła. Już w Ewangelii Chrystus mówił o talentach, które trzeba pomnażać. Myślę, że to też odnosi się do wielkiego dziedzictwa, tradycji, za którą ty i ja również odpowiadamy. Jesteśmy tymi, którzy poprzez ewangelizację powinni pomnażać obszar działania i obecności Pana Boga.